Okej, witam was w następnym odcinku Fallout. I tak. Na początku chciałbym powiedzieć, że napisałem już to na kanale, ale chciałbym powiedzieć, że przez czerwiec nie pokaże się prawdopodobnie żaden materiał na moim kanale. Niestety nie mam czasu. Nie będę miał czasu na nagrywanie. I zrobię sobie taką miesięczną przerwę. Mam nadzieję, że wszystko będzie luz i wytrzymacie, więc okej. A zaczynamy sobie teraz, mniejsza z tym. Jesteśmy w hubie i dowiedzieliśmy się, że są problemy z ukradzionymi, zaginionymi karawanami. Porozglądamy się tutaj, dowiemy się czegoś może ciekawego. W hubie można bardzo dużo zarobić. Jest to taki płynny. To karmazynowa karawana. Trochę dla nich pracowałem, wykonują masę misji wysokiego ryzyka. Dokładnie. Pogadamy sobie z Dymitry. Siemanko, jak leci? Jestem Dimitri. Dimitri Romara. Szef najlepszej cholernej karawany na pustkowiu. Szukasz roboty? Na oko masz całkiem niezłą krzepę. Ta i co ci do tego? Właśnie tego szukamy. Lubisz dreszczyk bitwy, nieprawdaż? Fruwające wszędzie pociski śmigające koło ucha. Rozwalenie przeciwników na dwoje, obserwowanie strachu w ich oczach. Ach, to jest życie. Wyglądasz na osobę, która może nam dobrze służyć, a my dobrze płacimy. O tak, naprawdę dobrze. Akurat mamy kilka wolnych etatów, jeśli cię to interesuje, ale tak oczywiście jest. Zgadza się? Co wiesz o zaginionych karawanach? Niewiele, ja straciłem tylko dwie. Naprawdę nie mam pojęcia, czemu wszędobylscy handlowcy obrywają bardziej niż wszyscy inni. Masz jakieś podejrzenia? Ktokolwiek to robi, musi mieć zajebistą ekipę. Karawany są dobrze uzbrojone i można by pomyśleć, że do tej pory ktoś z naszych już powinien ujść z życiem. Tymczasem oni nie zostawiają żadnych śladów.
Okej, dzięki. To jest karmazynowa karawana. Oni dobrze płacą, ale wyprawy... Prawdopodobieństwo, że karawana zostanie napadnięta przez jakichś bandytów czy jakieś zmutowane stworzenia jest bardzo wysoka. I to jest właśnie ten haczyk. Mamy tutaj szyld karmazynowej karawany. Idziemy sobie gdzieś tutaj dalej. Tu jest znaczek na market, a jeszcze gdzieś tutaj powinna być tablica ogłoszeniowa. Tutaj jest sklep wielobranżowy, pełno tutaj sklepów, jest masa gadżetów do kupienia. Sokół maltański. Skoczymy sobie tutaj. Zapiszę grę na szybkim... Ustawię grę do szybkiego zapisu. Ustawię szybki zapis i możemy jechać. Ian coś tam powiedział, albo Tajczą, że to sokół maltański właśnie taka... Coś w stylu kasyno i baru zarazem. Ta, to spadaj. <laughs> Nie. Pijany mężczyzna. Bardzo zdenerwowany gracz. I takie tam. A tutaj jest sobie Kane. Cześć Kane. Słyszałem o tobie. To tobie udało ci się załatwić gizma w Złomowie. Kilian musiał ci zapłacić niezłą sumkę za tę robotę. Szukasz tutaj może jakiejś pracy? Co to za robota i ile płatna? To nie jest robota dla łachów. Musisz załatwić to szybko i czysto. Szef poda ci szczegóły. Ale mogę ci powiedzieć, że to większa kasa niż da się zarobić w miesiąc przy karawanach. Lecz pod warunkiem, że wystarczająco dobrze znasz się na rzeczy. Niezbyt przepadamy za porażkami, jeśli wiesz, co mam na myśli. Brzmi nieźle. Na pewno znasz reguły naszego biznesu, więc pozwól, że powiem tylko, iż w twoim najlepiej pojętym interesie będzie zachowanie tylko dla siebie tego, co teraz usłyszysz. Idziemy?
Zatem szukasz pracy. Dobrze się składa. Mam robotę, którą trzeba wykonać. Ach, lecz gdzie moje maniery? Jak się nazywasz? Jestem Leno. No, to uprzejmości mamy z głowy. Chcesz posłuchać o tym zadaniu? Po to tu jestem. Zarys sytuacji. Jest pewien kupiec, który, jakby to ująć, nie w pełni współpracuje z podziemiem. Zadanie? Całkiem proste. Dopadnij kupca oraz jego żonę i się ich pozbądź. Znaczy się, mam ich zabić. To kwestia semantyki, ale owszem. Zabij ich, weźmiesz tę robotę? Jasne, czemu nie? O, doskonale. Standardowa zapłata to 500 kapsli na początek i kolejne 2,5 na koniec. 2,5 tysiąca na koniec. Gdzie mogę znaleźć tego kupca? Mieszkają na wzgórzach, na rogu ulicy Handlu i Alei Gromów. Wykonaj zadanie i wróć tutaj. Okej, zrobię to. Całkiem doskonale. Mój asystent wynagrodzi cię przy wejściu. Proszę, zamknij za sobą drzwi. Ten kupiec mieszka z żoną na zachód stąd, na wzgórzach, na rogu ulicy Handlu i Alei Gromów. Prawdopodobnie ma obstawę, postaraj się to załatwić po cichu i upewnij się, że nikt cię nie widzi. A jeżeli ktoś cię jednak zobaczy, to upewnij się, że nie pożyje na tyle długo, by o tym komuś powiedzieć. Gdy wypełnisz twoje małe zadanko, wróć tutaj. Jeszcze jedno. Nawet nie myśl o pójściu na policję. To najgorszy błąd, jaki można w ogóle popełnić. Jeśli będziesz w stanie, spróbuj nie ściągnąć na siebie ich uwagi w trakcie wykonywania zlecenia. Potrafią czasem nieźle zaleźć za skórę. Kane wręcza ci 500 kapsli. Dobra, zapiszemy sobie grę. Psst, hono tu. No to co? No to co robisz w hubie? Naprawdę nie wiem, czemu by to miało cię interesować. Spoko. Po co zaraz te nerwy? Tylko sprawdzam, czy mogę być pomocny. Leno odwraca się od ciebie. Lenny to jest taki straszliwy typ. Lemmy.
Widzisz logo Przyjaznego Towarzystwa Pożyczkowego. Przyjaznego. <laughs> FLC. <laughs> Dobra, ten kupiec jest tutaj. I cóż. Zamknąłem ochłapa. Tu mieszka ten kupiec, którego mamy sprzątnąć. To jest takie zajebiście fajne zadanie. Czy mogę ci w czymś pomóc? Tak, jestem tu, żeby zobaczyć się z panem wieżowcem. Okej, wchodź. Ten obszar jest zamknięty dla takich jak ty. Czego chcesz? Przepraszam, czy mogę ci zadać kilka pytań? Na czym? Byle szybko, nie powinienem rozmawiać w czasie pracy. Na czym polega twoja praca? Dbam tu o to, żeby nikt nie zadzierał z panem wieżowcem. No cóż, faktycznie, to interesujące. To interesuje mnie uśmiercenie pana wieżowca. Czas, żebyś zarobił na wypłatę. <laughs> Co to za miejsce? Jeśli nie wiesz, to prawdopodobnie nie powinno cię tu być. To wzgórza, mieszka tu pan wieżowiec. A on przyjmuje tylko umówionych gości. Czy mogę się umówić na spotkanie z panem wieżowcem? Nie. Zajebiście. Dobra, tutaj po prostu trzeba zrobić tak. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie trochę ciekawszy. Wszystkich trzeba po prostu wybić do nogi i to wszystko.
Trochę walki. Nie są jacyś specjalnie mocni. Dobra, łysy zginął. Oni mają tylko te pistolety maszynowe 10 mm, czyli nic super ekstra. No akurat Desert Eagle'a to ma Ian, czyli Ian, jak zacznie się walka, wyciągnij swoją najlepszą broń, jasna sprawa. Ale dostał. Uuu! Lepszy gnat. 8 punktów wytrzymałości dostał, dobra. Leon. To jest taki najlepszy z tych ochroniarzy. Leon tutaj taki na czarno ubrany. I ma stimpaki. Trzeba go załatwić. Okej, dobra. Teraz zabijemy sobie jego żonę. Żona pana wieżowca była tutaj, a pan wieżowiec jest tutaj. I to by było na tyle.
Kurczę, nie było widać tej animacji śmierci, szkoda. Dobra, czy to wszystko? No tak, to jest Sig Sauer 14 mm. To była lepsza spluwa. A ten miał 10 mm. Pewien kupiec z żoną już nie żyje. 135 kapsli. Dobra. Tu coś było? Bo nie pamiętam. A tu jest save. Dobra. Zasejwujemy sobie, zapiszemy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Co miała jego żona przy sobie? 86 kapsli, dobra. Otwieramy sobie drzwi i przeszukujemy półki. Nic tu nie ma. Jest tylko ten safe, który trzeba sobie otworzyć. Safe pana wieżowca. Safe. Pułapki. Gdzie były pułapki? Tutaj są pułapki. Żadnej pułapki. Dobra, jak nie ma żadnej pułapki, to otwórz to. Udaje ci się otworzyć zamek. No właśnie. Jednak była pułapka. 4. Najpierw trzeba otworzyć zamek. Potem trzeba sprawdzić pułapki. Ale tutaj jest pułapka, halo. Dobra, mniejsza o to. Była pułapka, dostałem w ryj z wybuchu, ale bierzemy naszyjnik i idziemy sobie stąd. Dobra, czyli zwykły napad.
Najzwyklejszy w świecie napad. Wszyscy nie żyją, wszyscy nie żyją. Idziemy z powrotem do Kane'a. Dobra robota, oto twoje kapsle za ukończenie pierwszego zlecenia. Kane wręcza ci 2,5 tysiąca kapsli. I zyskujemy 600 punktów doświadczenia. I to było na tyle w tym odcinku. Zapraszam was na następny. Hej, trzymajcie się, cześć.